Dzień dobry, Jakub Zadrożny, Biznes Nieoczywisty. A dziś w studio gościmy Tomasza Kretka i Huberta Kowalskiego. Panowie, spotkaliśmy się tutaj, bo od jakiegoś czasu jest pewne rozwiązanie na rynku. Nazywa się Asystent Czasu Pracy. Chciałbym, żebyście troszeczkę więcej o tym powiedzieli, ponieważ jest to bardzo ciekawe rozwiązanie i bardzo na czasie, patrząc na to, jak dzisiaj dużo mówimy o sztucznej inteligencji, o czacie GPT, o innych rzeczach, które gdzieś mają nas wspierać, a wręcz niektórzy mówią, że wypierać z rynku pracy. A my mówimy o rozwiązaniu, które jest skierowane w tym momencie dla działów HR. Może pierwsze pytanie takie, jak w ogóle doszło do współpracy pomiędzy firmą Déhora a Aproco?
Cześć. Miło, dziękujemy za zaproszenie. Do współpracy doszło dzięki spotkaniu podczas wydarzenia bodajże AHK, kiedy spotkaliśmy się wraz z Adamem, moim wspólnikiem, z Łukaszem Chodkowskim, który prowadzi Dehorę. I dobrze nam się rozmawiało. Wyraźnie było czuć zainteresowanie Łukasza i taką jakby świeżość w temacie, że rozumie, że coś nadchodzi i coś się dzieje. I tego od słowa do słowa, tym bardziej jak potem zespoły nasze się spotkały po pierwszych pomysłach, coś ewidentnie zaiskrzyło i stwierdziliśmy, że to jest świetna konfiguracja, kiedy mamy zespoły, które chcą i lubią ze sobą współpracować i mamy firmę, która ma wieloletnie doświadczenie na wielu rynkach, Dehorę, plus możliwości technologiczne, które zapewniamy my jako Aproco z jakimś doświadczeniem i bardzo dużą zmianą na rynku.
Jako że jesteśmy w biznesie nieoczywistym, to spotkanie troszeczkę dwóch światów, można powiedzieć. Z jednej strony firmy Aproco, która zajmuje się wdrożeniami dotyczącymi sztucznej inteligencji, a z drugiej strony Dehory, która jest firmą doradczą, ale która zajmuje się bardzo ciekawym wycinkiem, można powiedzieć, tutaj pracy przedsiębiorstw HR-u, czyli czasem pracy. Jakbyś, Hubert, ty ze swojej perspektywy mógł powiedzieć, jak to wygląda, ponieważ no, jesteś osobą, która gdzieś bezpośrednio jest zaangażowana w to rozwiązanie, że tak to określę.
Dokładnie tak, Kuba. Witam wszystkich. Zajmujemy się czasem pracy, zajmujemy się korporacyjnym czasem pracy i od wielu lat pomagamy naszym klientom w różnych zagadnieniach związanych z czasem pracy. Czasem to są audyty organizacyjne, które mają na celu poprawę efektywności planowania czasu pracy, czy to w firmach produkcyjnych, czy w firmach usługowych, ale przede wszystkim pomagamy naszym klientom w rozwiązaniach, można powiedzieć, wyzwaniach, które są bardzo często powiązane z czasem pracy. Dlatego też prowadzimy różnego rodzaju projekty wellbeingowe, wdrażamy oprogramowanie do planowania czasu pracy, które rozwiązuje wiele wyzwań organizacyjnych naszych klientów.
No dobrze, to teraz tak. Wiemy, że macie aplikacje, które wspomagają te zespoły i w związku z tym teraz pytanie podstawowe jest, no gdzie w takim razie jest ta wartość dodana tego asystenta czasu pracy?
Myślę, że to jest świetna szczelina czasowa na rynku, kiedy powstała czy rozpowszechniła się technologia, która wywraca wszystko do góry nogami, de facto całe modele biznesowe. I jesteśmy w świetnym miejscu, ponieważ bardzo szybko zidentyfikowaliśmy tą szansę i nowe możliwości. I myślę, że to zastosowanie będzie pierwszym krokiem dla wielu firm, które jest stosunkowo dobrym krokiem do zrobienia jako pierwszy, ponieważ jest to dosyć bezbolesne i nie takie trudne, żeby zacząć po prostu rozmawiać z asystentem zamiast na przykład z kimś innym na czacie, którego najczęściej używamy, no bo wiemy, że praca w tej chwili jest bardziej zdalna niż lokalna często. Więc to jest takie płynne i jednocześnie myślę, że osoby się, przynajmniej z naszego doświadczenia, zaczynają zaprzyjaźniać ze sztuczną inteligencją, zamiast być ciągle w takiej kontrze, czy obawiać się, bo to zupełnie naturalne. Niektórzy mówią, że zabierze nam pracę, okej, część pracy na pewno zabierze, ale na razie tylko tą nudną zupełnie, której nikt nie chce wykonywać.
Ale właśnie, czy to nie może jest tak, że tą pracę nam zabierze dlatego, że tej pracy nie musimy wykonywać, bo zrobi za nas czat na przykład GPT, a będziemy na przykład skupiali się na innych elementach. Ale tu chciałem wrócić, bo poruszyłeś bardzo ciekawą kwestię, dlatego że dotychczas mieliśmy co mieliśmy? Mieliśmy infolinię, mieliśmy chatboty, mieliśmy czaty, mieliśmy kontakt jakiś mailowy na przykład z firmą, a dziś można powiedzieć, że od zewnętrznego kontaktu wchodzimy do wewnętrznego, czyli pracownicy, rozumiem, mogą sami rozmawiać z asystentem czasu pracy, który pozwoli im na przykład zadać pytania dotyczące ich obaw, ich po prostu pewnych pytań dotyczących tego, czy dobrze, czy źle na przykład informują firmę a propos tego, w jaki sposób na przykład mają, nie wiem, pracować, ile godzin mają pracować.
Dokładnie tak. Dzięki temu, że tak naprawdę w silnik, można powiedzieć zupełnie wprost pewnie Tomek, z czatu GPT włożyliśmy naszą wiedzę doradczą Dehory o czasie pracy, ale nie tylko o czasie pracy, bo jesteśmy w stanie zaimplementować tam także różne wewnętrzne regulacje naszych potencjalnych przyszłych klientów. Taki asystent może poprowadzić nas ścieżką do uzyskania odpowiedzi, które nas interesują na nurtujące nas tematy. Wyobraź sobie taką sytuację, że pani, która pracuje w dziale HR, ma mnóstwo różnych zgłoszeń od pracowników, którzy przychodzą i pytają ją, no dobrze pani Elżbieto, w jaki sposób ja mogę na przykład zamienić się z kolegą w harmonogramie czasu pracy w taki sposób, żeby nie złamać na przykład odpoczynków średniotygodniowych.
I wyobraź sobie, że ta pani nie musi odpowiadać na to pytanie, bo firma ma asystenta czasu pracy, który temu pracownikowi wprost odpowie na to pytanie w bardzo prosty, przejrzysty, intuicyjny sposób, a dzięki temu zwalniamy wiele godzin pracy, którą by musiała poświęcić na odpowiedzi ta pani przysłowiowa Elżbieta, na jej inne zadania, które też musi realizować w tej firmie. I to jest ten produkt, który my wdrażamy u naszych klientów.
Okej, to ja rozumiem, że to jest rozwiązanie, które może być dedykowane dla każdej firmy i ono będzie się różniło tym, że po prostu ten wsad merytoryczny dotyczący danej organizacji będzie w ten sposób skonstruowany, że to będzie unikatowa wiedza, zamknięta tak naprawdę tylko i wyłącznie dla tego przedsiębiorstwa. No bo to jest, to rozumiem, ta różnica pomiędzy tym, czym jest dzisiaj sztuczna inteligencja, czy powiedzmy czat, który jest otwarty i odpowiada nam na każde zadane pytanie, przynajmniej w teorii.
Tak. Tak jak Hubert słusznie wspomniał, to jest oparte o technologię OpenAI, natomiast to nie jest bezpośrednio ChatGPT i taki prosty RAG, ponieważ są systemy, które są prostsze i bardziej złożone. I teraz można to zrobić jasne, jako taka wersja najprostsza, gdzie wrzucamy dokumenty i zadajemy pytanie i on odpowiada i odpowiada nawet nieźle. Natomiast magia się dzieje, kiedy się dobrze to skonfiguruje pod spodem i wtedy naprawdę ciężko zagiąć człowieka, w sensie, żeby człowiek odpowiedział lepiej, pomimo tego, że pewne przepisy są nielogiczne. Co nam wyszło i nas to akurat zdziwiło, Dehorę zupełnie nie. Natomiast dzięki temu, że były przygotowane tak dobre opracowania tego i odpowiednio skonfigurowane narzędzie, to on jest w stanie poradzić sobie nawet w takiej sytuacji, no bo z założenia moglibyśmy wyjść, że jeżeli coś jest logiczne, to on sobie to wydedukuje. On, mam na myśli czat czy sztuczna inteligencja. Ale jeżeli coś nie jest logiczne, to już sobie nie wydedukuje.
Okej, to jakie on problemy rozwiązuje teraz, dziś dla tych działów HR-u?
Mhm. To są wszystkie zagadnienia związane z czasem pracy, to są zagadnienia związane z nadgodzinami pracowniczymi, z przestojami na przykład na liniach produkcyjnych, z problemy związane z harmonogramami czasu pracy, z odpoczynkami dobowymi, średniotygodniowymi. Więc to są wszystkie zagadnienia związane z czasem pracy i dodatkowo na życzenie klienta też ich wewnętrzne regulacje, tak, regulaminy czasu pracy, porozumienia związkowe wewnątrzzakładowe. Z tych dokumentów tak naprawdę może być bardzo, bardzo duża ilość, którą nasz asystent jest w stanie przetworzyć i bardzo jasno i klarownie odpowiadać na pytania, które mu zostaną zadane.
I część jest taka ogólna, właśnie jak już poruszyliśmy, a część może dotyczyć tylko danego przedsiębiorstwa, tudzież danej działki danego przedsiębiorstwa. I wtedy staje się to jeszcze bardziej praktyczne. A coś, co moim zdaniem bardzo warto wspomnieć i podkreślić, to to, że ta przysłowiowa przytoczona pani Elżbieta z działu kadr Ma mnóstwo osób, które ją pytają, czy wiele tam jest osób na pewno w tym dziale. I to przełączanie się między zadaniami kosztuje nas zwykle 15 minut przynajmniej, nawet jeżeli to zajmuje minutę.
Rozumiem, że mailowo na przykład 50 pracowników w danej godzinie wysyła jakieś tam informacje do pani Elżbiety
Tak.
Dokładnie tak.
z prośbą o szybkie ustosunkowanie się, ponieważ idą jutro na urlop.
Tak. Tak, albo nagle muszą odpowiedzieć na jakieś wnioski, czy jakieś inne dokumenty, które przychodzą z zewnątrz, a potrzebują pism, powtarzalnych pism od pracodawcy. Te wszystkie takie rzeczy można
Usprawnić procesy.
usprawnić w takim sensie, że oddać, nazwijmy to, nudniejsze rzeczy do takich systemów jak sztuczna inteligencja, bo ona już zaczyna być w stanie robić te rzeczy podstawowe.
Okej, panowie, to kto jest głównym odbiorcą tego narzędzia na dziś oraz jakie sektory mogą najbardziej skorzystać z tej funkcjonalności?
Mhm. Ja myślę tak naprawdę, że każdy zainteresowany klient jest w stanie wykorzystać naszego asystenta ze względu na to, że jest w stanie umieścić w narzędziu dokumenty swoje, wewnętrzne, tak? Oczywiście przy zachowaniu wszelkiej poufności, którą my też gwarantujemy, dostarczając takie narzędzie. Więc tutaj mówimy o działach na pewno People and Culture, o działach tak naprawdę moim zdaniem praktycznie z każdej branży, tak? Czyli to może być nawet i logistyka, jeżeli umieścimy odpowiednie dokumenty, bo logistyka też jako na przykład magazyny, jako firmy dostarczające różnego rodzaju usługi, chociażby z zakresu przechowywania czy dostarczania towarów, też mogą skorzystać z takiego narzędzia. Także ja osobiście nie widzę żadnych ograniczeń, że korzystają z tego narzędzia także klienci, którzy na przykład nie planują harmonogramów czasu pracy.
Okej. A ja mam takie pytanie, ponieważ to jest autorski projekt dwóch firm, to jak byście na rynku umiejscowili to? Czy w ogóle są takie tego typu rozwiązania, na przykład czym się wyróżnia asystent czasu pracy na tle innych dostępnych narzędzi?
Mhm.
Śmiało. Bo to jest... No, znaczy, dobra, sorry.
To, czym się wyróżnia, to na pewno jest zamknięty ekosystem, tak? Czyli jesteśmy w stanie dostarczyć narzędzie, umieścić w nim różnego rodzaju, tak jak wcześniej też wspomniałem, dokumenty wewnętrzne klienta i tworzymy zamknięty ekosystem, który jest wykorzystywany tylko u tego jednego klienta i on tak naprawdę ma to narzędzie zupełnie prywatnie na swój własny użytek. Więc myślę, że to jest rozwiązanie, które jest unikatowe. Aczkolwiek widziałem bardzo ciekawe też rozwiązanie konkurencji, co prawda jeszcze nie wdrożone na rynku polskim, gdzie został stworzony wirtualny pracownik. I możemy korzystać z usług takiego wirtualnego pracownika, który w momencie, gdy my śpimy, jest w stanie wysyłać dziesiątki maili, planować różnego rodzaju spotkania, czy przeglądać na przykład CV kandydatów na stanowiska, które są poszukiwane w tej konkretnej organizacji. Więc my oczywiście mamy pełną świadomość tego, że Konkurencja, mówiąc kolokwialnie, nie śpi. I też wiemy, że musimy cały czas się rozwijać, żeby być jednak na pierwszym miejscu.
No a wiemy, że jest to rozwiązanie szyte na miarę dla każdej firmy. Tomek, to do ciebie teraz pytanie jest, jak przebiegał proces tworzenia tego, bo rozumiem, to jest oprogramowanie, tak? Można to tak, czy pewne rozwiązanie. A i jakie wyzwania napotkaliście podczas rozwoju tej aplikacji? Bo powiedziałeś, że to nie było raz zrobione, tylko to był pewien prototyp, który ewoluował w pewną stronę, z czego się wykształcił jakby no dzisiejsze narzędzie czy produkt, który możecie oferować już na rynku.
Okej, to jest w ogóle bardzo ciekawe, dlatego że dotychczas mieliśmy już dwa narzędzia, a w zasadzie prototypy narzędzi, które rozwiązywały stosunkowo podobny problem, czyli przeszukiwanie tysięcy stron dokumentów, dokumentacji i
I ich interpretacja, rozumiem, pewnego rodzaju.
interpretacja lub po prostu podsumowania i szybkie odpowiadanie na pytania. Ponieważ z firmą, z naszym partnerem z Singapuru z kolei stworzyliśmy takie narzędzie, które pozwalało skrócić im czas odpowiedzi na pytania dotyczące regulacji w farmie, w ogóle przy produkcji leków, tygodnia do minut. Bo tam jest tak dużo regulacji. To jest chyba jeden z bardziej regulowanych obszarów na rynku i co chwilę zmieniają się te regulacje, a że oni muszą działać na całym świecie, to muszą być w stanie szybko odświeżać swoją wiedzę i porównywać na przykład procedury w fabrykach, które mają 20 lat, w sensie są dostosowywane na bieżąco, ale regulacje się zmieniają co parę miesięcy albo co parę lat na przykład niektóre. I z naszej strony pod spodem, pomimo tego, w ciągu tych ostatnich miesięcy zrobiliśmy 3 iteracje technicznie pod spodem tego asystenta, ponieważ między innymi zmienia się technologia dostępna. I on ma różne wersje, żeby na przykład nie były też zależne tylko od OpenAI, bo jest możliwość użycia nawet lokalnych zupełnie komputerów, żeby to było offline, albo zrobienia tego na przykład modelu Anthropica, czyli Claude'a.
To jest ciekawe, co powiedziałeś, poruszyłeś bardzo regulowaną branżę farmaceutyczną, produkcji leków, ale tutaj ta branża HR-owa, czy nawet te działy People and Culture, o których mówiłeś ty, Hubert, jest bardzo ciekawa, dlatego że tak naprawdę ostatnie lata, czyli chociażby pandemia, praca hybrydowa i inne tego typu rzeczy, które zmieniły totalnie naszą pracę, to też myślenie o czasu pracy i miejscu pracy, gdzieś na pewno pozwalają wykorzystywać jeszcze bardziej to narzędzia, dlatego że tych pytań, które powstają, jest pewnie jeszcze więcej. Hubert, z waszej perspektywy, jak to dziś wygląda?
Tak. No przede wszystkim doszła w zeszłym roku bardzo poważna regulacja, która dotyczy przede wszystkim pracy zdalnej, tak? Więc doszło też mnóstwo przepisów, które regulują kwestie związane na przykład z pewnymi dodatkowymi kosztami dla pracodawców, którzy muszą opłacić na przykład stworzenie stanowiska pracy zdalnej dla pracowników, tak? Opłacenie na przykład szerokopasmowego internetu, z którego pracownik musi korzystać w momencie pracy zdalnej, tak, dla konkretnego pracodawcy. Więc tych regulacji faktycznie po też erze COVID-19 doszło sporo i tak naprawdę organizacje cały czas się dostosowują, bo należy też pamiętać o różnego rodzaju innych wydarzeniach, które ostatnimi laty się zadziały i można powiedzieć, że żyjemy już w nieustannej zmianie, gdzie cały czas regulacje się zmieniają, gdzie cały czas nasze otoczenie biznesowe i środowisko się zmienia ze względu na to, że mieliśmy najpierw COVID-19, potem wybuchła wojna w Ukrainie, a następnie myślę, że bardzo przełomowe narzędzie, które zostało wypuszczone przez OpenAI, listopad 22 rok, gdzie jednak zmieniło to, myślę, że już na stałe to, co my zastajemy i na rynku pracy, i w organizacjach, dlatego że cały czas i OpenAI się rozwija i wypuszcza nowe wersje asystenta, chciałem powiedzieć, natomiast chodzi o ChatGPT oczywiście, dające coraz większe możliwości, więc cały czas jednak firma żyje, organizacje żyją w nieustannej zmianie i pracownicy także.
Po raz kolejny rzeczywistość wyprzedziła prawodawstwo, wyprzedziło też to, w jaki sposób firmy myślą o pracowniku czy o miejscu pracy, ponieważ nikt się nie spodziewał, że w tak szybkim tempie dojdzie do tak dużych zmian związanych z tym, czy siedzimy dzisiaj w biurze, czy jesteśmy w pokoju przed komputerem, a może jakieś inne będą rozwiązania, tak jak słusznie powiedzieliście, czyli chociażby ten wirtualny pracownik. A teraz takie pytanie, jakie są może przyszłe możliwe kierunki rozwoju AI twoim zdaniem, także w kontekście zarządzania zasobami ludzkimi, o tym, o czym powiedział przed chwilą Hubert.
No przede wszystkim mnogość i narastająca ilość regulacji musi zostać jakoś zaadresowana. Na szczęście mamy teraz technologię, która bardzo pomoże w tym i można dzięki niej bardzo indywidualnie podejść do każdego pracownika, ponieważ nawet układanie wspomnianych przez Huberta harmonogramów, każdy ma jakieś swoje preferencje czy wytyczne, dotychczas więcej musieli się dostosowywać, no bo w pewnym momencie nie da się, po prostu człowiek fizycznie nie jest w stanie przetworzyć tak dużej liczby czynników. W tej chwili możemy bardzo indywidualnie podejść. Każdy napisze swoje preferencje i czy woli środy, czy czwartki, czy cokolwiek. I to wszystko może zostać wzięte pod uwagę na tyle, na ile się da. Więc to jest na pewno bardzo duży aspekt. Nie dość, że odejdzie nam dużo nudnej pracy, którą też zresztą młodsze pokolenia coraz bardziej nawet nie chcą robić, choćby nie wiem, ile pieniędzy dostały. Inna rzecz jest taka, że właśnie możemy podejść bardziej indywidualnie do osób, co jest no, znowu ludzkie bardziej paradoksalnie, czyli to nie od człowieka, ta sztuczna inteligencja czasami pomaga być właśnie bardziej.
Panowie, nie byłbym sobą, a żebym nie poruszył tego tematu, ponieważ no, jest jeszcze jeden wątek, czterodniowy tydzień pracy. Jakkolwiek byśmy o tym pomyśle nie myśleli, to jednak to też zmienia totalnie gdzieś nasz paradygmat myślenia o miejscu pracy, tak i o tym czasie, o którym Hubert powiedziałeś. Czy ta zmiana też gdzieś będzie skutkowała tym, że kolejne rozwiązania sztucznej inteligencji będą gdzieś wychodziły naprzeciw temu, no, że jednak ten czterodniowy tydzień pracy, a być może gdzieś będziemy myśleli o tym, żeby ta praca była no, z miejsca, w którym na przykład dzisiaj jesteśmy, a jutro możemy być zupełnie gdzie indziej.
Mhm. Tak, jak najbardziej. No, musimy pamiętać o kilku tak naprawdę tutaj aspektach. Pierwszy aspekt jest taki, że wprowadzając, wdrażając czterodniowy tydzień pracy, efektywnie będziemy pracowali krócej, tak? Więc myślę, że takie narzędzia związane ze sztuczną inteligencją będą musiały nam pomagać, czyli będziemy tutaj, mam nadzieję, w takim nurcie, tak jak ja zawsze myślałem o sztucznej inteligencji, typu człowiek i maszyna, która pomaga mu w realizacji różnych czynności, które często po prostu są na przykład powtarzalne, tak? Więc skrócimy dzięki temu, na przykład nie będziemy musieli odpowiadać na 20 maili przez 2 godziny, tylko jednak zostaną zaproponowane nam propozycje, które skrócą nam ten czas pracy i wysłania tych maili do na przykład 15 minut, tak? Więc efektywnie ten czas pracy nasz osobisty się skróci. Myślę, że czterodniowy tydzień pracy, o którym Kuba wspomniałeś, to jest faktycznie przyszłość. Widzimy już na przykład przykład Herbapol Poznań i zakomunikowanie, że od 2025 roku wdrażają czterodniowy tydzień pracy. Uwaga, w firmie jednak produkcyjnej, co wywołało niemały szok na rynku. To też pokazuje, że odważne decyzje, zobaczymy, czy się ostatecznie to utrzyma i czy się opłacą tego typu decyzje, ale wydaje mi się, że ten w nurcie, w którym jesteśmy, jak najbardziej to może mieć bardzo duże znaczenie dla całego naszego rynku w Polsce i w Europie. Sztuczna inteligencja może pomagać, więc to jest drugi wątek, który tutaj może wspierać tak naprawdę pracowników w tym, żebyśmy faktycznie pracowali krócej. I kolejny wątek, no jak słyszymy teraz, jak ja słyszałem przynajmniej, rząd bardzo mocno skłania się ku temu, żeby tydzień pracy skrócić. Już tutaj nawet były pierwsze przecieki, że no, programy pilotażowe w wielu, wielu przedsiębiorstwach powinny wystartować w 2027 roku. Więc myślę, że rząd tutaj też zabierze się bardzo mocno za regulację, bo to też jest bardzo istotne przy wdrażaniu czterodniowego tygodnia pracy. No i zobaczymy, co się wydarzy.
Kolejna rewolucja przed nami. Chciałem tylko powiedzieć, że Kluczowe tutaj jest, że skracamy czas pracy, ale zwiększamy też efektywność, bo chyba to jest tutaj kluczowe, bo to jest gdzieś połączenie przedsiębiorcy i pracownika, tak?
To jest kluczowe.
Jakby tutaj gdzieś tą umowę społeczną musimy zawrzeć, żeby pracować po prostu lepiej. Tomek, jedno pytanie do ciebie, jeszcze będzie jeszcze jedno przed końcem, ale to pytanie jest bardzo ważne, ponieważ ty jesteś w tej forpoczcie zmian technologicznych, ponieważ wy pracujecie na najnowszych rozwiązaniach. Jakie twoim zdaniem kolejne będą zmiany technologiczne, które zmienią nie tylko rynek pracy, ale w ogóle zmienią nasze życie? I jak się powinniśmy do nich przygotować?
W tej chwili przewidywanie zmian technologicznych w kontekście sztucznej inteligencji jest trochę ślepym zaułkiem, mam wrażenie, dlatego że zmienia się to wręcz podwójnie wykładniczo, drastycznie przyspiesza to, a jeszcze za chwilę jesteśmy na skraju, znaczy w zasadzie już są samouczące się i będą tylko szybciej się uczyć, a one wtedy się już nie zatrzymają. I wydaje mi się, że najważniejszym teraz aspektem będzie kwestia naszego podejścia do tego, no i oczywiście pewnych zabezpieczeń, bo to pamiętajmy, że z tym wiąże się mnóstwo rzeczy, czy cybersecurity, czy w którym też pomaga jakby hakerom robić rzeczy, bo on świetnie pisze programy, a trzeba używać tego do zabezpieczeń i uszczelniania, ale przede wszystkim naszym zdaniem i z naszego doświadczenia przy współpracy z wieloma firmami, to jest kwestia tego, żeby edukować pracowników wszystkich, jak się z tym posługiwać w ogóle. Bo to jest zupełnie nieintuicyjne na pierwszy rzut oka, aczkolwiek najprostszą podpowiedzią jest traktować to jak człowieka innego członka zespołu. Po prostu nowego członka zespołu. Bo to naprawdę działa.
Panowie, na koniec pytanie, ponieważ oprócz tego, że wdrażacie te rozwiązania, to też ty jesteś chociażby przedsiębiorcą, też zatrudniacie ludzi. Hubert patrzy z drugiej perspektywy na to jako konsultant, który gdzieś jest i gdzieś ustawia te procesy. Jakie umiejętności będą najbardziej pożądane w najbliższej przyszłości? Jakie działania powinni podjąć, nie wiem, pracownicy chociażby po to, żeby przygotować się na te zmiany?
Mhm. Ja powiem dokładnie, dosłownie w kilku słowach.
Chcesz zacząć?
Myślę, że tak, krytyczne myślenie, absolutnie bardzo ważna umiejętność przyszłości. Zarządzanie ryzykiem przy wielu, wielu projektach, które prowadzimy. Zarządzanie zmianą, tak naprawdę myślę, to już dotyczy nas jako i pracowników, uczenia się zarządzania zmianą, ale też pracodawców. No i myślę, że przede wszystkim tutaj bardzo pożądane będą takie warsztaty na przykład, które wiem, że wielu pracodawców już wdraża, czyli takie warsztaty związane z adaptacją do warunków, które zastaniemy w danej organizacji, tak? Czyli jednak zmienność, to o czym wcześniej wspomniałem, która tak naprawdę dotyczy wszystkich i dotyczy już zmienności każdego dnia. Więc myślę, że Te umiejętności, które wymieniłem, czyli właśnie krytyczne myślenie, zarządzanie zmianą, zdolność takiego logicznego, adaptacyjnego też myślenia i to, że jesteśmy w środowisku, które jest bardzo zmienne i musimy też umieć się odpowiednio komunikować wewnątrzorganizacyjnie, to są rzeczy, na które pracodawcy i pracownicy powinni zwrócić uwagę.
Ja bym jeszcze do tego wszystkiego dodał ciekawość, bo totalnie się zgadzam z tym, co powiedział Hubert, ale też, żeby pewni ludzie nie czuli presji, bo każdy z osób ma jakieś inne predyspozycje i coś lubi bardziej, coś lubi mniej. I nie każdy musi być wszystkim do końca, ale ważne, żeby mieć to na uwadze, albo przynajmniej w zespole mieć pewien wachlarz tych cech.
Szanowni Państwo, jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmiana. Nie bójmy się tych zmian, ponieważ zmiany to też są zmiany na lepsze. I z tą taką myślą przewodnią zostawiam Państwa do kolejnego biznesu nieoczywistego. A moim Państwa gościem był Tomasz Kretek z Aproco i Hubert Kowalski z Dehory.
Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję za rozmowę.